Siema. Dzisiaj halloweenowe wycinanie dyń. Gigantyczna jest ta dynia. Gigantyczna. Nie wiem, czy na kamerze to widać, ale ona waży 7,5 kilo. Jest niesamowicie. I to jest ten. Jestem jak coś profesjonalistą. Ten nóż jest profesjonalisty, czyli mnie. Ja się znam na wycinaniu dyń, tak. Nie stanie mi się żadna krzywda przy używaniu ostrego narzędzia. Najpierw dynkę trzeba zaprojektować. Robimy trójkątne oczka i jakiś uśmiech z zębami. Tylko najpierw trzeba ją wypatroszyć. Patrz, jakie profesjonalne narzędzie się zaopatrzyłem. Tym będę k***a wnętrze wyciągać. Wiem! K***a, mam zajebisty pomysł. Linię na górze odrysuję od garnka, żeby była równa. Patrzcie, k***a. Tak zrobię i odrysujemy górę. Jest. O, jest! Zdjęta czapka. Dobra. O ja pierdolę. Ale gigant. Patrzcie to wnętrze. Plan jest taki. Mam michę. I do miski będę wpierdalać ten miąższ. Wiem, jak zrobię. Wezmę to na nogi i będę ten, jak zupę jakbym jadł. Działa! Jakoś działa. Dobra, jest git, jest git. Można tak fajnie zdrapać to. Nie wiem, czym innym to miałbym zrobić. O, zajebiście idzie, dobra. Ja pierdolę, flaki dyni. Dobra, o k***a, jest git. Nie wiem, nie spisujesz to narzędzie. Ja myślałem, że tak będzie więcej. No, ręką to zrobię, imo. Dobra. Ja pierdolę, jakbym <laughs> w dupę k***a, ten koniu wsadził rękę. Ale fajne uczucie. <laughs> Już prawie jest, już prawie jest. Tylko tutaj jeszcze trochę i te linie takie, te sznurki muszę pościnać łyżką. Dobra, oczka! Jak oceniacie? <laughs> Zajebiste, ej, co? Kurwa, można się tak fajnie położyć, jak się zmęczysz po robocie. No i to jest życie. Jak tam, siema, co tam? Jak tam zdrówko? Ta, normalnie, zasuwa, odsuwam dynię, k***a. Zasuwa, odsuwam dynię. Odsuwam dynię, zasuwa. Dobra, i uśmieszek teraz jakiś. Nie, czapka zleci zaraz. Ale gówno, no jak to zmyć? Błagam litości. Ja pierdolę, wsiąkło w dynię. Czym ja to mam zmyć? Wiem, perfum, kurwa. Perfumem psiknę. O, jo pierdolę, jaki efekt, jakby się popłakała. Dobra, jest niesamowicie. Dobra, patrzcie, patrzcie. Tak i robimy zęba. Tak i zęba. Co wy na to? Dobra, jest kurwa zajebista. <laughs> Dobra, zajebiście. Wygląda jak taki menel spod żabki, ale o to chodzi. Ej, jest dojebana. Dojebana jest. Nie, kurwa, ząb się łamał. Naklej go. Dobra, jest git, jest git. Uwaga. <laughs> Zajebiście idzie. Jest, ale trochę się kurwa kiwa, trochę się kiwa, za niedługo wypadnie. Patrzcie, na wykałaczkę wbiję. O! To już się nie da wsadzić. No chodź, kurwa. No. Jest zajebiście. Dobra, zajebiście, ma plombę, kurwa, ma plombę, patrzcie to. Kurwa, tu plombę. Zajebiste. Nie wiem, czy powinienem to wpierdalać, ale jest naprawdę dobre. Moi drodzy, chyba gotowe. No i co? Kochani, patrzcie, jak wyszło. To jest najprawdopodobniej efekt końcowy. Nie wiem, czy taka mała k***a zdoła tutaj rozświetlić, ale przetestujmy. Zgaśmy światło, zgaśmy światło. No, no i klasa. No i zajebiście. I mo zmieści się na głowę, co? A co jak kurwa nie zdejmę?
<laughs> Nie, nie mieści się, nie mieści się, pierdolę to, nie mieści się.
Fajna emoteczka, więc wysyłamy to Ale
Zajebista Ja pierdolę, dobra, jakie to on zatańczysz, wy jesteście kurwa nienormalni. Dobra, robię to.
nie wiem, zobaczcie, jak to wygląda.
Emotka szarki. Ja pierdolę. Kurwa, nie w tą stronę. <laughs> O kurwa, ty prawie się wyjebałem, dobra, pierdzielę ten taniec z Fortnite. I idziemy na tego, na nie krzycz. Ciało.
Co tu się odpierdala, opie? Czemu to jest automat?
Wyjebie, dynda, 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 fiuta drzewie.
O kurde, ale się opie bujamy. Co to kurde jest? Telefon dzwoni może. Nie widzę nic.
Wyjebie to się kurwa, wyjebie. Plecy.
O kurde, noc jest.
Biegnij, biegnij, Tomek, spierdalaj stąd. Jaki jest cel tej gry, kurwa?
Żeby przetrwać w każdym momencie może coś wyjebać.
Pierdolę, jakiś kurwa, ranifer przebieg jebany.
Ja pierdolę zawał. Czuję się, że muszę krzyknąć. Co? Aha, bo szepnąłem za głośno, ja pierdolę. Krzyknąłem. Ta, twój stary.
A, tak brzmiał ten krzyk, jak cipeczki takiej, no. Ajaj, Tomek, widzisz, no, nic nie wyjebało, a ty się przestraszyłeś.
No to nie. No naprawdę? Nie mogę szepczeć?
Dodaj jedno poziom ciszy, kurwa, no jak krzykniesz, to na pewno wykryje wtedy.
O kurde, fuck. Okej. Kosmonauta.
Kosmonauta jebany, za tobą. Ej, ale możesz umrzeć od czegoś innego niż wydarcie pizdy?
Właśnie. Nie, nie mogę. Okej, to uciek. Cik, cik.
To ci kurwa, zaraz ci zajebie. Pies jebany. Jebany bażant.
Ała, moje uszy.
Kurwa, to było głośno, ja pierdolę. Bombę na pysk. Co to kurwa było tam, ty? Nie zauważyłem.
To było stado pająków.
Nie wydrzyj pizdy. Spierdalaj, spierdalaj, to ci wyjebie. Słyszysz? Mówiłem ci, szmato. No spierdalaj.
Okej.
Ale masz taką kurwa tendencję, że jak masz nie drzeć pizdy, to nie drzesz pizdy, nie?
No.
Pizda jebana jak za krzaka przybiegła, widziałeś to? Pierdolę, ty, do fiuta ci się przyssała i znowu wyskoczyła. Co to kurwa było? Chłopie, duch.
Ja pierdolę.
Pod prześcieradłem taki.
Co wygraliśmy? Takie proste.
O kurwa, idź. No koniec, rozjebana ta gra była.
Okej.
<laughs>
71 jumpscare'ów. No co, no to tyle?
No to tyle.
Jakieś łatwe to było.
Dobra, odpalam tą fazmofobię. O, pierdolę. Nie widzieliście tego? Na ducha spojrzałem, jebany też się, rog jakiś zrespił. No patrzcie, patrzę, tu jakiś cwaniak stoi za drzwiami. Obracam się, a tu jakiś fiut za mną.
Jak na razie.
Siema, mogę cię zruchać? Dajcie mi jakiś sprzęt.
Macie stresik, chłopaki?
Kurde, ale mamy dużo rzeczy jednak.
No, to ty potrzebujesz jakiegoś sprzętu dla Meneli.
Dobra, chodźcie wszyscy
Jak to k***a podnieść?
Jak to podnieść?
ten, tutaj, weźcie tą kamerę na łeb. Kamerę na czapę weźcie.
Jak wy to k***a podnosicie?
Kamera na czapę. Ja będę księdzem. Kucajcie, kucajcie.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego!
Kucajcie, kucajcie.
Mierzę ci k***a temperaturę. Czekaj, hold, przytrzymaj.
No. Ja jestem gorący.
Wyszło mi tak, gros.
Na kolana i do pana.
Coś się popsuło chyba.
Skurwysynie, Pan Bóg patrzy.
Pierdalaj!
Pan Bóg patrzy!
Pokaż źrenicę, pokaż źrenicę!
Poka chuja! Poka chuja. Dobra, idziemy.
No jebany jesteś chyba.
Dobra, wpierdalamy się na tą budę.
Aha. Ej, kurwa, ta latarka chuja daje.
No właśnie, ta latarka świeci, kurwa, jak
Bo prąd
Jak to otworzyć?
pochodnia w Minecraft, nie?
wyjebało. Prąd wyjebało.
Gdzie są korki? O, no i kurwa, są korki, jakiś debil to kurwa.
Znalazłem korki, znalazłem korki.
S?
Freddy Fazbear.
Ja pierdolę!
Chodźcie tutaj.
Zajebałem królika.
Tu mi znalazł ducha, kurwa.
Patrzcie na to.
Podniósł go.
Patrzcie, co to jest na tablicy.
Aaaa.
Patrzcie na tablicę.
Karm mnie czarami, karmię nami o ogień.
Karmi mnie
Będzie rósł w zmian, roztopię śnieg w piekle i domu.
Kurwa jebana, nie potrafisz czytać. Karm mnie czarnymi kamieniami, a ogień będzie rósł w zamian, roztopię śnieg w piekle i domu.
Węglem! Kurwa, węgla szukamy!
No, koniec. Jak wyrzucić miśka?
Pipczy, kurwa, pipczy, pipczy!
O kurwa!
Pipczy! Kurwa, kurwa, kurwa!
Zimno, zimno się robi!
Duch! Duch!
Kurwa, nie!
Duch!
<laughs> No kurwa,
Co się dzieje?
Kurwa, co nas wszystkich zajebła?
czemu ja na pierwszy strzelam?
Ej, my jesteśmy razem w piekle!
Ja pierdolę!
W piekle z ziomami, kurwa! Razem do piachu, czaicie bazę?
Może tu umarłeś, nie?
Razem do piachu!
Nie ma szans, ja pierdolę.
Ja pierdolę, chłopcy zrobił triple killa jebanego, czaicie bazę w ogóle?
Ej, co to za tryb był? Tryb wyzwania, najtrudniejszy.
To był tryb, kurwa, to był Battle Royale jebany.
2 piętra i 69 pokoi?
Ja kurwa...
Czy 3 piętra i 16 pokoi?
Ja pierdolę, to jest jakaś willa 38-rodzinna.
16.
Tak. Dużo mamy rzeczy, co mi?
Kurwa, latarki nie mamy!
No.
Nie, ja mam.
Co mamy?
Ja jako pierwszy zajebałem.
Na ślepo łazić?
O tym!
A, no to XD.
<laughs>
<laughs> Nie, no to za kurwa. Dawaj tą latarkę.
Dole.
Pomogę, jak kurwa w tym, jak Kinekcie od tego Xboxa.
Wy się pierdolcie, asy kurwa, asy z latareczką, elegancko.
Ja też mam jakąś latarkę, ale ma kurwa kropki, nie? <laughs> Ale skaner mam jebany, ty.
O!
No to...
Kurwa, dół!
Kurwa mać!
Dół atakuje!
Nie! Nie!
O pierdolę, co nas dwóch kurwa zajebał?
O, siema, też umarłeś. No, dwóch.
Ja pierdolę, ale mi nogi ścierpły, jak kutas się schował do dupy, nie?
Ej, chłopaki!
Tylko czasami, a...
Nie no, hop, nie no, znowu hop zrobił, kurde, triple killa.
Nie wiem, kurwa. Pierdolę tą latarkę, żeście... Dajcie tą rurę, kurwa, błagam, bo to jedyne źródło światła, nie chcę z tymi kropkami znowu zapierdalać.
Jest, kurwa, mam latarkę, mam latarkę!
<laughs>
Dobra, pierdolę was, co to jest za...
Mam klucz do auta, dobra, spierdalamy z tej budy.
Tak? Dawaj. Chłopie, na chuj nam... O, idę. Ja muszę w ten malutki ekran iść, ja pierdolca zaraz zostanę. <laughs> W szafie się chowamy? No to XD. Dobra, nie da się, nie ma miejsca.
Aha, nie da się, ja pierdolę, są zablokowany na tym trybie. Ja pierdolę!
Co jest, kurwa? Litości, błagam, kurwa, Tomek! Jak Outlaście się czuję. Jebać cię, styrdziasta maso. Jebać cię, czemu mnie zostawiłeś? Niezły się przyjaciel. Teraz jak mi wyjebiecie jumpscarem, to ja...
Aaaa!
Ty jesteś jebnięty. Jesteś porażony.
Aaaa!
Jesteś niepoważny. Ty masz raka...
Teraz słyszałeś to moje?
Żylaka jąder masz.
Ty, no spoko, nie?
<laughs> Gitara!
Skoro tak uważam.
<laughs> Chowamy się w szafie? Chodź Dominik, zapinamy się w szafie.
Aaaa!
Zamykamy, kurwa, i duch tutaj się nie spodziewa. Siema, nagrywamy tego. Nagrywamy, chłopie.
Maria Spermni, Maria Spermni, how old are you?
<laughs> Maria Spermi.
How old are you? Maria Spermni.
Give us a sign!
W kiblu jest! Sra!
Wali konia. Niemożliwe. Nie, błagam! Kurwa, zajebanie mnie i Tomka chyba. Nie, Tomek jest.
Kurwa, na utrzymaniu!
<laughs>
Ty kurwo!
Nie, Tomeczek żyje jednak, ale chyba, że to jest kurwa duch.
Aaaa!
<laughs> No siema.
<laughs> Jebany się Tomka
Gdzie masz
Ja pierdolę!
przestraszył.
Zdecham!
<laughs> Przestraszył się Tomeczka, kurwa.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, przestraszyłeś się, aż mnie łeb rozbolał.
O!
Stary, kurwa, nic nie widzę. W sumie...
Kroki słyszę. Pojebało, nie, słyszę głosy chyba już.
<laughs> Schizofrenia?
O kur...
Jo pierdolę!
Aaaa!
I chuj. Zajebali suminka. No i co? Co robimy, kolego? <laughs>
Była MF5.
On nie wie. On nie wie. <laughs>
Gadała do was chyba, co nie? To dam Spirit Boxa.
No, mówiła, tak.
Jeszcze raz.
I
<laughs> Ale przyćpany.
Ta, gadała, no.
chuj, nie wiem.
Gadała, gadała, <laughs> gadała.
Ale ma gały, co jest grane?
Rzuć kubkiem, jak były, kurde, orby.
Wyjebane, nie? Chyba przyćpany trochę.
No, zrobione w sumie.
Ryt chyba się zastanawia, co zrobić, kurwa. Co ma jakiś miernik, chłopie, grawitacji?
Pyta, co ona wszystko guci już. Kurwa, jak tomeczek mi kurwa na drzwiach wyskoczy, to myślałem, że kurwa zawału dostanę, nie?
Nie.
No ja się zesram, jak to widziałem z perspektywy ducha, nie?
Ja pierdolę.
Kurwa jebana, najdroższe latarki, jakie były w sklepie, za $250 sztuka kupiłem, a ty coś narzekasz?
Kować. Ej!
Jebać cię.
Ghost!
Śmieję się!
Cześć, ty śmiech? <laughs> Kurwa, idziemy do niego, ty! Gdzie on jest?
Duch mówi! Duch mówi!
Ja słyszałem, jak się śmiał, kurwa, z ciebie.
Odezwał się. Ja się spytałem, are you here?
What's your name?
I on mi na tym Spirit Boxie powiedział I am close. Na górze w kiblu, chodźcie.
No to idziemy do góry. To się kameruje, kurwa. To się kameruje.
Tutaj, w tym kiblu, w tym kiblu.
Ale kurwa!
Ej kurwa, ale
Are you here?
Ale dym!
temperatura spierdala. Zaraz 0 stopni będzie.
No. Ja postawię w tym samym miejscu kamerę. A jaką odpalić, Tomek? Dobra, chuj, zostawiam ją, idę w pizdu. Give us a sign! Dobra, spierdalam. <laughs> Chłopie, szybka akcja. Oj, oj.
Ej kurwa, zamknął drzwi.
Zamknij pizdę, zamknij pizdę, kurwa.
Żyjecie? Halo.
Sumi nie żyje. Nie, Dominiś! Kurwa, kurwa. Otwórz to, błagam. Ja pierdolę, nie w tą stronę drzwi jebane otwieram.
Dobra, wracaj szybko.
Nie, Dominiś! Dominiś! Kurwa, tylko nie on!
Tylko nie sumin, nie.
I co teraz? Nie mamy dowodu, kurwa.
Dobra, weź się mamy jakiekolwiek, mamy wszystkie, mamy co potrzeba.
To co?
Zamrażające temperatury, Spirit Box i EMF 5.
No, Spirit? Było to, kurwa?
To są te twins. Ta było, bo ja chodziłem. Chłopie, patrz tutaj, patrz tutaj.
No to XD.
Tu masz EMF, Total Activity. Widzisz, szybko, bo tam zniknie. Szybko, szybko. Widzisz, że było 10, było 10, kurde, było 10.
No. Ale to jest to, kurwa?
Znaczy, no miałem to w ręce i się pokazało poza skalę, co nie?
Dobra, to pierdolę, jedziemy z tej budy, kurwa. Jak to odpalić?
A to trzeba tylko zaznaczyć na pewno?
No na pewno, kurwa, wypierdalamy stąd. Chłopie, Dominisia nam zajebali, a ty się zastanawiasz. Ja pierdolę, nie, Dominiś.
Dobra.
Dobra, ja mam jebane zdjęcie, czekajcie, chcę to testnąć. Otwieram, kurwa, tą budę. A to ta sama chata.
Nie, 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 nie! Nie!
Co?
Nie testuj.
Czemu?
Masz tylko 3 zdjęcia.
Serio?
No, nie rób zdjęć.
Selfie se zrób, selfie se zrób.
Jak?
Tak.
O kurwa.
<laughs> Nie!
Dobra, chuj, to mamy dwa. <laughs> Myślałem, że na prawym się, że na lewym się robi strzał, kurwa, a na prawym się odwraca na przykład kamerę na selfie, a to chuj, nie?
Go to
Hello, Mary Watson!
Mary Watson, hello, Mary Watson, bitch motherfucker. O kurwa.
Are you here?
Ja pierdolę, na zewnątrz stoi! Widziałem ją. Pierdalam z tej chaty, jest nawiedzona. Gdzie on Ty to zamknąłeś?
Ja ten... Nie.
Kurwa, ja tego nie zrobiłem.
Halo.
Ja tego nie zrobiłem, przysięgam, Tomek. Tomek, jak chuj to będzie tutaj. Gdzie jesteś, Tomek? No tu się drzwi zatrzasnęły, kurwa.
No to może być jakiś misklik kogoś, no.
Hey! Hey, what's your name?
Ja pierdolę, tylko ty, ja i ty tu byłeś, ja nic nie robiłem.
Ale tutaj kurwa temperatury w ogóle nie ma.
Aha.
A nie, nie zawsze musi być, nie zawsze musi być.
No ta, ale...
Zerowa temperatura, czyli nie ma temperatury, tak?
Nie wiem.
Może być w kiblu.
<laughs> O.
Dobra, ona nazywa się Corey
O kurwa.
Czemu ty masz taką mocną latarę?
Mayer. Corey Mayer.
Ej,
Właśnie chujowo mam latarę.
Mówi do każdego.
Na nie chowaj się w szafie, Albert, nie ruchaj naszego Dominisia, bo cię duch zajebie i chuj wam.
Żyjesz?
Kurwa, widziałeś to, nie?
Żyjesz? Ja pierdolę, ale się zlękłem.
Ja pierdolę, myślałem, chłopie, ja pistolet wyciągałem już.
Halo, słyszycie mnie?
Ja pierdolę, wyjebał jakiś duch na setną. Nie wiem, kurwa.
Był taki duch, spierdoliśmy w ostatnim momencie.
Chłopie, tak, on chyba ze schodów przyszedł, zaczął mrygać wszystkimi lampami i ten, i my się mega baliśmy.
Na samej górze schodów był.
My się mega baliśmy.
Ja się nie bałem. O kurwa.
Ta kurwa, nie bałeś się.
Ej, za oknem coś było!
A! Kurwa, duch pianisty, chłopie. Czy to ja klikłem? <laughs> Ty ja to klikłem?
Aha.
<laughs>
Jak wchodzicie tymi drzwiami i pod schodami po prawej są korki.
Boję się w chuj. No chuj nam te korki jeb... Patrz, przecież są korki, kurwa, świeci się na piętrze. Duch nam, kurwa, korki odpalił.
Nie, myślałem, że nie ma korków, woda, tak?
No i są korki, ja pierdolę.
Są.
Dobra, otwórzmy to już na przyszłość, nie? Będzie łatwiej.
Ej, kurwa, jak ty to otworzyłeś?
Lewy trzymam, no jak drzwi, kurwa.
Stary, ja już kurwa to widziałem, ja to próbowałem otworzyć, ale się nie dało.
<laughs> O, no ruszyłeś. O.
O kurwa, dobra.
Chodźcie tu.
Gdzie?
Nie wiem gdzie, kurde, tutaj, chodź.
Widzę cię, widzę cię. No, co tu jest?
Tu, pana to, chłopie.
O kurwa! Dobra, robię zdjęcie.
Kręgosłup, zrób temu zdjęcie.
Mamy dowód.
Ale kurwa, ładna sztuka.
No. Ej, zniknął!
Chłopie.
Jebany, patrzcie, nie ma go.
Nie, ja zjadłem.
Przykut na kręgosłup zrobił, ja
Smacznego.
Are you here?
pierdolę. Ej, hop, hop, formacja żółwia, formacja żółwia, wszyscy do mnie, wszyscy do mnie! Rozglądamy się. Gdzie ten fiut?
Chodzi.
No ja pierdolę! Kurwa! Czemu on mnie zabił? Jebać cię, Raju. Chuju. Nie, kurwa. To jest baba niby? Jakaś Morlin, kurwa. Jebać cię, duchu.
Chodź szybko.
Raju jakiś...
Zabił Albercixxa.
Wiem, widziałem.
Ja pierdolę.
No to ja skreśliłem tak, pismo ducha, ultrafiolet, mroźne temperatury, spirit box i mi pokazuje tylko Ryu.
No to dawaj, jak co to, chuj, to się pomyliłem. Tylko czekaj, kurde. Przydałoby się zdjęcie zrobić. Dobra.
Kto ma aparat?
Ja pójdę zdjęcie, Albercixx miał.
Ja pierdolę.
Kurde. Dobra, jak umrę, to chuj. To jak umrę, nie wrócę, to weź zamknij drzwi i spierdalaj.
Kurwa, ja aparat miałem, jak on chce mi fotę zrobić?
To nie ma jego aparatu.
Ja pierdolę, to na schodach zwróciłem. On nie wie. Zamknął kurwa drzwi? O kurwa, czemu on tu tak... <laughs> Gdzie Tomek spierdolił?
Pierdolę to odszkodowanie. Nie wracam do tej budy.
Kurwa, żyjesz.
Wypisuję się z tej pracy.
<laughs>
O kurwa.
Chłopie, tak to pojebane było, ja pierdolę.
Ja myślałem, kurwa, że ty zdechłeś już.
Masz aparat może ty? Bo tam nie było.
Ja pierdolę, to za kurwy głupie.
<laughs> Temperatura? Nie mam.
To jest, ja nie zdążyłem.
Mam tak.
Aparat mi wyleciał, kurwa, na górze.
To gówno małe? Kubkami rzuca, ty.
No to lepiej rzuć kubkiem, gdzie jest ten, gdzie jest kamera, chłopie, zamiast bieg.
<laughs>
Prowadzi nas.
O kurwa, goni go ty! Nie wierzę. Fiut z siekierą normalnie. <laughs> A ten na kucko zapierdalaj.
Kurwa, hajci mnie!
Za tobą jest, za tobą jest, pierdalaj.
Ja pierdolę. Gdzie ten duch jebany?
Ty kurwa, pokaż się! A!
Masz tą kamerę?
Nie, kurwa, <laughs> wjebać tą kamerę, znalazłem ją.
Nie!
Znalazłem ją.
A podniosłeś?
Nie wiem, kurwa, jak wyrzucić itemy. No kurwa, nie mogę. O kurwa, da się, dobra, biorę tą kamerę.
Dobra, <laughs> jeszcze raz.
<laughs>
I musisz zrobić zdjęcie Albercixxowi, żeby dostał odszkodowanie. Jemu ciało, jego ciało, zrobić zdjęcie ciała.
Co odpierdala debil?
Jest na dole, jest pod schodami, na dole jest w pierwszym piętrze, przed drzwiami.
Co ten debil robi, kurwa?
Chodź na dół, chodź na dół.
Co ten debil robi?
Chodź na drzwi! Sumin, jesteś? Żyjesz?
Kurwa, nic nie widzę! Nic nie widzę, kurwa!
Jak nic nie widzisz?
Szukam, szukam ciała.
Nie, Sumin zamknął drzwi i ucieka!
No rób to zdjęcie do mnie! Spierdalaj!
Żyję, żyję.
Drzwi są zamknięte.
Nie na schody, nie na schody, kurwa, nie na schody, nie! Nie na schody, nie! Pierdolony.
Schadzi mnie, leżę!
Uciekaj, uciekaj! Za tobą!
Ja. Co za kurwa kasztan.
Jesteś?
A ten fiut, kurwa, za drzwiami.
Sumin! Sumin, kurde! Sumin!
<coughs> Ale Tomek ma taką <coughs> mordę, jakby miał mówić kurde.
Dobra, czy to się nada?
Kurwa, ale w ogóle nie widziałem tego twojego ciała.
Nie, bo to było tak, kurwa, ale ty zamiast zejść tu na szybko i zrobić mi fotę, to coś tam popierdalasz na górze.
Stary, ja nie mogłem znaleźć wyjścia.
A ten pa, kurwa, spina dupę i próbuje wygrać. <laughs>
Dobra, nie wiem, czy mnie słyszycie z zaświatów, ale może dostaniecie odszkodowanie. Zobaczcie się, zobaczcie się.
Aha, XD. Pewnie ty dostaniesz, a ja nie.
Pierdalam stąd.
Klikamy ten guzik, jedziemy, kurwa, z nim.
Widzicie moją psychę? Widzicie moją psychę? Taką mam prawdziwe życie w tym momencie. Spierdalam. O, nie trafiliśmy. Ja pierdolę.
No to XD.
Kurwa.
Kurwa.
The Twins, ja pierdolę, co?
A dostaliście odszkodowanie, czy nie?
Ubezpieczenie, ta. 22 dolary.
Ubezpieczenie. Dobra.
<laughs> 22 dolary, kurwa, za <laughs> wypadek, kurwa, ze skutkiem śmiertelnym, nie?
A.
A ja nic nie mam, aha.
Albo jeszcze popatrzę chwilkę.
Jak na każdej mapie jest pokazane, ile jest pięter i pokoi, to na jednym jest pytajnik przy piętrach i pokojach.
No. Dawaj, kurwa. Ja pierdolę, co to jest za miejscówka, bratku? Jebany krematorium jakieś. Widzisz tą mapę jebaną?
Co to kurwa jest?
To ma piętra jeszcze.
To ma jebane dwa piętra, jest tak gigantyczne.
Chłopaki. Patrzcie kurwa, co wy wzięliście na taką mapę.
<laughs> Kurwa, przygotowani, nie? Nie ma latarki. Koniec gry to jest.
<laughs>
Nie!
<laughs>
Restart, kurwa! Pojebie mnie.
<laughs> Masz, masz, masz.
Latarki, Dobra, dzięki. No dobra, i biorę to do zdjęć, kurwa, i do notes i spierdalam, nie?
Dobra, trzeba zrobić zdjęcie ducha.
No dobra, no to ja mam aparat, ja pierdolę mu fotę, sweet focie.
I spierdoli, przeżyć jego atak. Duch!
Ja muszę ZW.
Też tak uważam sobie.
Halo, chłopaki, gdzie jesteście? Oni już kurwa nie żyją pewnie.
Zabił nas duch już, no.
Dobra, pierdolcie się. Gdzie jesteście, no?
W piwnicy idź do przodu i w dół. Tam w lewo masz schody.
Kurwa, jestem w jakimś kościele satanistycznym, no pomóżcie mi, błagam!
No to cofnij się w prawo i tam masz schody do piwnicy.
Kurwa, w lewo, prawo i w drzewo, nie?
O!
Ja pierdolę! Nie rób tak, proszę.
Dobra.
W sumie się świeci.
Hejka!
Siema!
Dobra.
Dobra, tu na pewno coś jest. Klucz mam. Strzykawka. Pójdź do dupy.
Dobra, będę księdzem.
Dobra, ja idę usiąść, posłuchać mądrości Tomeczka.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Witam, proszę powstać.
O kurwa. Proszę powstać.
Spoko siedzisz.
Witam, witam zebranych. Amen, Jezus Chrystus i te sprawy.
Ja robię notatki, kurwa.
<laughs> Na tej mszy pozbędziemy się demona.
O!
A!
Tak!
Walić, jebać demony! Woo!
Jebać!
Jebać szatana, jebać szatana.
Weźcie sobie Biblię, otwórzcie na stronie trzeciej.
Już otwieram!
Zacznijcie czytać.
A nie, bo to 5sumin czyta.
Grymuar spermy!
Kurde, tu krzyżyk jest, chłopaki.
Ha, rytuał czarnej spermy.
Grymuar spermy mówi, jeśli sperma zostanie spuszczona, duch zostanie spuszczony w kiblu.
Okej, dobra, idziemy dalej.
Oczywiście tak.
Duch kontratakuje.
Sorry.
A gdzie mamy iść, kurde, są drzwi jakieś?
Jebać tego ducha, kurwa.
A pierdolę, jakie to jest kurwa wielkie. Co ty kurwa?
Co wy kurwa robicie, pajace? <laughs> Kryjówka, kurwa, nie znajdą nas. Dobra, ja pierdolę, my tego nie zrobimy, nie ma... <laughs> Jeszcze...
<laughs> Co jest kurwa?
Inspektorzy, kurwa, idą. <laughs>
Przyszliśmy walczyć z duchami.
O, chłopaki chyba połamał kręgosłup.
Spoko traktor, papa. Może i dla Suminka.
Duch mi kręgosłup złamał, ja pierdolę.
Lol.
Ale masz czaszkę.
Ale masz fiuta.
Ej, chłopaki!
Dzięki, skąd wiesz?
Siema.
Piwnica!
Gdzie?
Piwnica!
Ty jesteś piwniczak, kurwa. Gdzie jest piwnica, no?
Tu! Tu!
Uuuu.
O jest. Nie wiem, ja kurwa nic nie widzę, nie?
Zapalam.
Ja pod wodę wchodzi. Co to jest? Czemu tu jest? Czekaj, co? What the fuck?
No to jest piętro, kurwa, drugie.
Ale nie widziałeś tej ziemi?
Dlaczego?
Na schodach?
Ty jesteś, kurwa, ziemia.
Nie widziałeś tego, Albercixx?
Nie.
No, on ślepy jest, wiesz.
Pierdolcie się. Po prostu nie mam schizofrenii.
To było dziwne, to było dziwne. Schizofrenia kurwa pokazuje te, ta? Błoto. No nieźle. Wózek. Duch mamona.
O kurwa, krew, chłopaki!
Krew!
Ej, nie możemy po prostu dać, że demon i chuj?
O kurde, ale krzesło tortur. Are you here?
Kurwa.
5sumin, żyjesz?
Wa.
Ej, bo jakby to... Tomek. Pierdolnąłem chyba zdjęcie tego ducha, bo ze stresu kurwa w lewy najebałem. Ja pierdolę piwnicę.
Co miał 5sumin? We poświeć.
No tu jest. Zrobiłem mu fotę. O, ale wy... Dobra, czekaj, póki ciepły.
Co? <laughs> Co on miał? Co on miał za urządzenie?
O kurwa. Tomek. Tomek. Zrobiłem zdjęcie. Zrobiłem zdjęcie jak ktoś. Żegnaj, kurwa!
On kurwa teraz musi uciec, nie? Ty, on teraz musi uciec.
Siema, no. <laughs> Ale zrobiłem zdjęcie demona, tak że będzie pewnie więcej kasy i ten, będziesz mieć odszkodowanie 5sumin.
Stary, ale powiem ci, nie spodziewałem się tej kurwa małej suki.
Ta, bez kitu, bo to się kurwa czołga, nie?
No.
Jebany fiut. I co on idzie teraz zrobić? Spierdala stąd. A, XD. Chyba ma chatę zamkniętą, wiesz?
Ale...
<laughs> Co on, kurwa, <laughs> te postacie jebane. <laughs> Kurwa, to jest chłopie formacja fontanny, nie? <laughs>
I wtedy od strony głowy, tak kurwa ktoś mu szcza do mordy, nie?
Tak, tak. O! Nie, ten fiut po prostu chyba w złą stronę drzwi chciał otworzyć. No i co?
Okej, przeżyłem! Jupi!
<laughs> Jaki entuzjazm.
Dobra, Nie ma zdjęcia ducha.
Moi koledzy nie żyją, ale ja żyję, to się liczy.
Mam, już mam wasze dwa zdjęcia, patrzcie jakie piękne, jak cudowne, jak bardzo
Jej!
To on ma 0% tego.
oczywiście. Ja pierdolę, patrz jaki
Ale pas, zrobiłem zdjęcie ducha.
Psychy.
No i chuj, no. Ducha nie ma.
Zrobimy mojego kompana, powinniśmy wyjść. Ja pierdolę.
No, to co?
No to wykurwiamy stąd.
To myślę, że jest proste.
Obstawiamy?
No.
Nie no, ale mroźnych temperatur nie było. Spirit boxów chyba też nie widziałeś coś? Czy nie wiem, kurwa, kto miał kamerę?
Nie wiem, kurwa, ktoś miał to pudło jebane? No dobra, no i czego jeszcze nie było? Co ma, kurwa, laga?
Nie wiem, kurwa, ale ostro go wycięło, nie?
On notuje w notatniku, kurwa.
Odcięło.
<laughs> Robi notatki.
No nie wiem, chłopaki.
PVG.
Co jest? Dobra, on stream snajpuje, chuj.
Na 100%.
Tomek, jak nie powiesz teraz już, to jesteś gejem.
Myślę, myślę, dajcie mi minutę.
Nie powiedział już, nie powiedział już.
Aha. Aha. Ja też bym nie powiedział.
No, więc to jest sugestia.
<laughs>
<laughs> Weź powiedz jakoś turbo...
Robimy mu kurwa riming?
Dobra, kolonoskopię. <laughs>
<laughs> O kurwa. Sorry.
Widzisz to samo co ja? <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Ja mam... <laughs> Przegląd techniczny.
<laughs>
Ja pierdolę. A ten się zastanawia, kurwa, co zaznaczysz, nie?
Dobra, teraz zacznę niego demona i lecę. Dobra, dam demona. Jak źle to źle, sorry.
Ja pierdolę.
Demon? Przecież jak ty byłeś w tym awku, to twoja dupa została zwąchana 3 razy, a fiut wylizany 14, nie?
A ja...
Firing.
<laughs> Robiliśmy ci przegląd techniczny typka, nie?
No, kurde. Co?
17
No, nie niezły
No,
dolarów, mega.
przegląd był.
unlucky.
Taki przegląd był robiony. <laughs> Jeszcze wam pokażę na koniec ostatni raz tą dynię, jak wyszła. Zajebista, ja jestem chuj dumny, ale ona się upiekła! Upiekła się, pachnie taką pieczoną dynią. Ja! Patrzcie! Pieczona dynia, kurwa, od tej świeczki się zrobiła. Zajebiste. Dobra, będę ją, kurwa, mógł wpierdolić teraz, będzie pieczona. <laughs> I co? Ja się kłaniam nisko. Mam nadzieję, że wam się podobało. O kurwa, brzuch boli, głowa boli od coli i co? Pa pa! Pa pa! Pa pa! Pa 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 pa. Dobra, ja spierdalam, pa pa.